Witam serdecznie, Pitrinho z tej strony, kolejny odcinek Manor Lordsów. Włączmy sobie czas, zobaczymy, jak dzisiaj się nam nasza wioska rozwinie. Także co, tutaj mamy już w kopalni, w odkrywce jedną rodzinkę. Tutaj krzewy jagodowe zbierają, myśliwi pracują cały czas, niech będzie, tak jak jest. Jak tutaj mamy z owcami, już mamy prawie full, jeszcze jedna owca tylko. Rodzinka się wprowadza. Tutaj w młynie, w piecu chlebowym możemy zabrać te trzy rodziny w sumie. Aprobata prawie stówka. W kościele nikogo nie mamy. Także co? Na początek ja bym przerobił tą drogę jakoś. Oj, tutaj nie połączyłem. Dobra. Zrobił coś... Tutaj bym chciał. Wokół tego domu. Ale zniszczmy to. Jeszcze raz poprowadźmy to. Tą drogę. Dobra, zróbmy tak. Może coś w tym stylu. I stąd tutaj. W ten sposób. I tak tutaj chodzą skrótem, jak widzicie. Dalej ja bym chciał jeszcze stąd tutaj jakąś prostą. I tu dobudujemy kilka nowych parcel, myślę. To już tak przyszłościowo bardziej. Ale niech będzie to zrobione. Oj, tu krzywo będzie niestety. Dobra, tam minimalnie. A, nie mamy kłód. Musimy poczekać za kłodami. Także może... Nie, tutaj nie dałem rodzin, to teraz dodamy. Niech to szybko nafarmią. Dajmy im jeszcze... Nie to, tylko żywiznę przypiszmy. A jeżeli chodzi o żywiznę, jak sytuacja wygląda? 16 miejsc możemy sobie zamówić. Jak najbardziej. Tutaj już raczej wszystko mamy, także rodzinkę możemy zabrać jak najbardziej. Pasterze działają, to sobie działa cały czas. Produkcja idzie. Jagód mamy w bród, mamy ich mnóstwo w sumie. Mało mamy punktów, ale ja bym tutaj dodał parę ogródków jakiś. Może kurnik. Kolejny ogródek. Tutaj te parcele pouzupełniamy, żeby było. Tutaj też mamy do uzupełnienia. Tutaj też. Także na spokojnie. Potrzebujemy więcej punktów. A zobaczmy, jak produkcja ubrań idzie. Tutaj eksportują, eksportują. Piwko sprowadzają cały czas. Łuki eksportują. Duże tarcze również. Bardzo sympatycznie. Niech to idzie. Jak tam w składzie sytuacja? Mają tutaj sporo rzeczy.
Produkcja wełny. Skór mamy mnóstwo, także na razie kóz nie będziemy, zagród dla kóz nie będziemy tworzyć, myślę. Niech to sobie wyrabia, niech to sobie pracuje tak jak pracuje. Jedna rodzinka nam wystarcza. Wełny jest mnóstwo, bo dużo tych owiec, także przędza będą produkowane. Możemy jeszcze jedną chatę jakąś ulepszyć. Nie mamy punktów, ale ja bym do jakiejś chaty dodał warsztat krawiecki jeszcze jeden. I zwiększymy produkcję tych płaszczy, żeby ta przędza tam spadała, bo jedna chata jak to produkuje, to myślę, że się nie wyrabia w sumie z tym. Zwiększymy eksport płaszczy, także to będzie bardzo sympatyczne. Jak mamy z tymi kłodami? Już mamy nadrobione, także możemy śmiało stawiać kolejne parcele. Tutaj troszkę krzywo wyszło w sumie. Ale i tak dajmy tak jak jest. Zmieńmy może delikatnie coś takiego. Niech to wybudują. 8 rodzin, kolejna się wprowadziła. To będzie można rozebrać niedługo. Tutaj myślę, że nawet weźmiemy. Niech jedna rodzina sobie pracuje. 10 rodzin wolnych mamy. Chata leśnika tu działają. Jeszcze jedną chatę leśnika bym postawił w sumie. Może gdzieś tutaj, żeby już sadzili. Chociaż tego jeszcze dużo jest. Także może to za chwilę. Na razie niech będzie tak jak jest. Zobaczmy szybko na nasze pola jeszcze, jak to wygląda. Tutaj ugór. Tutaj dajmy może jęczmień. Tutaj zróbmy tak samo. Te pola już można żniwa przyspieszyć. Zróbmy to, dodajmy kilka rodzin. Niech sobie działają. To jest w porządku. Możemy dać jedną rodzinkę do gospodarstwa. Tu jest dobrze. Zamówmy woła. Te będziemy mogli też parcele poulepszać niebawem. Bardzo sympatycznie. Tutaj również. Tu jest ulepszona. Jeszcze tutaj. Tutaj. O, już nie mamy kłód. Dajmy jedną rodzinkę. Tutaj się złoże kończy już. Rudy żelaza. Mamy dużo tego. Gdzie to mogę sprawdzić? Tutaj ruda żelaza 77. Kolejna rodzina się wprowadza. Także rzemiosło. Dymarkę musimy postawić. Czy to robimy gdzieś tutaj na zapleczu, czy bardziej tu w tym rejonie przemysłowym. Ja bym wolał tu gdzieś właśnie to jakoś usadowić. Dajmy tutaj.
Tutaj mamy tartak. Bardzo sympatycznie. Mają żywiznę przypisaną? Mają, a tutaj też. Że świetnie. Jagody się kończą. Możemy wziąć dwie rodziny. Śliwy jakoś sobie radzą. O, widzicie? Mamy tutaj limit 8 ustawiony, a już jest 7, także lepiej zabrać tam rodzinę, żeby nie wybili nam tych zwierząt. Dobra. Tutaj możemy ulepszyć. A, nie mamy kłód. Cały czas musimy poczekać za tymi kłodami. Tutaj dodajmy po rodzince. Jak tam teraz sytuacja? Jedna kłoda zaledwie. Desek, na deski mnóstwo pewnie idzie, podejrzewam. To może być główną przyczyną. Tą chatę leśnika też bym jakoś przeniósł gdzieś. Tylko zastanawiam się gdzie. Może tutaj gdzieś ją dajmy. Dobra. W takim razie, w takim wypadku drogę byśmy jakąś zbudowali gdzieś tutaj. Jeszcze ten tartak też bym przesunął. Może tutaj. Czy teraz nam droga jakaś tu wyjdzie? Coś takiego. No, niech będzie. Jeszcze tutaj możemy za tą dymarką postawić coś. Dobra, dajmy dwie rodzinki, niech sobie działają. A jeszcze do tego będziemy potrzebować kuźnię. Także to zniszczmy. Damy kuźnię tutaj. O, coś w tym stylu. Teraz drogę poprowadźmy jakoś. Niech będzie coś takiego. Tu jeszcze taki skrócik niech będą mieli. Niech mają nasi chłopi. Zajmiemy się produkcją narzędzi, które również będziemy eksportować. Narzędzia gdzieś tutaj też powinny być. O, tutaj są na pierwszym miejscu. Wymagany szlak. To robimy szlak. Wywóz. Stawiamy 0. Zbudują tą kuźnię. Już mamy mnóstwo kłód. Zbudują tą kuźnię, to zaraz będziemy zaczynać produkcję. O, już mamy sztabę żelaza. <clears throat> Dodajemy dwie rodzinki do kuźni. Niech sobie to działa. O, trochę już wycięli tych drzew. Szybko im to idzie. Magazyn pełny, warsztat tkacki. A, czyli nie wyrabiają się z tym. Zmieńmy sobie ten. Dobra.
Tutaj niech będzie jak jest. Bardzo w porządku. Chata leśnika, dajmy dwie rodzinki. A jeszcze do tych musimy dodać. Do tartaku. Żywizna. Tutaj niech sadzą, nie będziemy już im obszarów wyznaczać. Niech będzie tak jak jest. Możemy troszkę tutaj wymazać tych krzaków, żeby to lepiej trochę wyglądało, czyściej. Coś takiego. O, tutaj też w okolicy tego mielerza. Bardzo sympatycznie, dobra. Jak tam na polach? Wszystko już zrobione. Mamy jęczmień, czyli w takim wypadku byśmy musieli postawić słodownię, która będzie tutaj gdzieś. Słodownia. O, to jest trochę większy budynek, ale dobra, dajmy go tutaj. Dodamy jakąś rodzinkę, niech ten słód przerabiają. Czy jęczmień na słód, tak? Czy co to jest? Tak, jęczmień, będą słód z tego robić. I do tego byśmy musieli ulepszyć jakąś chatę, parcelę. Powiedzmy tą na browar. Będą wytwarzać piwo ze słodu. Także zrobimy to. Tutaj zmieńmy. Jest płaszcze ustawione, bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Warsztat farbiarski, tutaj cały czas produkcja idzie. Jagód cały czas mamy nadmiar, ale inne jedzenie trochę podupadło. Inne rodzaje. Piec do gliny to już nie będzie nam raczej potrzebne. Duży skład, zamówmy sobie woła kolejnego. 5 rodzin wolnych sobie działają. Tu już się skończyło wszystko. Możemy wziąć tą rodzinę. Postawmy tą chatę leśnika, żeby już była na przyszłość. Mamy całkiem sporą ilość zamożności regionu, także możemy pomyśleć o ulepszeniu jakichś chat. Tylko zaopatrzenie browaru? Jak to nie ma browaru, jak jest? Zwiększyć wam? Handel, piwo. Dajmy 50. Będzie. Oni się nie wyrabiają, czy co? Może drugi spichlerz by trzeba było postawić. Chociaż no niby tu jest jeszcze mnóstwo miejsca w tym, to nie wiem dlaczego to słabo logistycznie może to jakoś ten rozwiązałem. Zobaczymy. Zobaczymy za chwilę, jak się sytuacja unormuje. Niby piwko dochodzi. Dajmy jeszcze jedną rodzinkę może do transportu. Tak, transportują, widzę. Zaraz powinno zwiększyć ilość tego piwa tutaj w tej karczmie.
No i zobaczmy. Jedzenie na targu. Aha. Inne rodzaje żywności. Też możemy otworzyć szlak jakiś. Co? Mięsko bym sprowadzał na pewno. Przywóz. Dajmy z 50. Miód produkujemy. To jest ok. Może jabłka. Przywóz też dajmy z 50. Niech będzie to. Ale teraz deszcz pada mocno. Możliwe, że zaraz się poprawi ta sytuacja na tym targu. Chyba że tutaj możemy poulepszać. Jak najbardziej. Dajmy te dwie chaty. Tutaj też bym je poulepszał, ale jeszcze jedzenia nie ma. Zapis ukończony. Tu nie możemy. Tutaj nie możemy. Tutaj możemy coś ulepszyć. Tutaj na drugi poziom, tutaj na trzeci. Tutaj na trzeci. O, widzicie? Jakoś to idzie powoli. Jeszcze bym sprawdził, jakie mamy wymagania. 10 parcel na poziom trzeci lub wyższy. O, tu już budowa idzie. Budowa trwa, bardzo fajnie. Nasi chłopi budują. Tutaj też możemy sobie zaobserwować. O, tu już skończyli chyba nawet. Trochę krzywo to stoi. Mogli to jakoś lepiej dać. No ale nie będziemy narzekać. Fajnie, że nie jest tak idealnie, nie jest symetrycznie. To tak jak nieraz się w rzeczywistości zdarzają jakieś chaty pod kątem czy coś. Koniecznie zawsze wszystko jest proste. Dobra, tutaj ja bym dał kurnik zdecydowanie, żeby zwiększyć ilość jedzenia dla naszych chłopów. Tutaj cały czas budowa trwa. Te chaty możemy poulepszać również. Także jak najbardziej zróbmy to. Jak sytuacja na targu? Opał jest. Jedzenie jako tako jest, może nie do końca. O, możemy kolejne poulepszać parcele. Ciekawe, czy jak tak blisko będą, też je poulepszają. Takie mniejsze. Zobaczymy. Tutaj zobaczcie, jaka budowa. Osiedle. Jedno z nowszych, tu jest to najnowsze, powiedzmy. To było przed tym, a tu <laughs> było pierwsze. A już to ich wyprzedziło, to jest nowocześniejsze. To jest osiedle jakieś te <laughs> dla elity, powiedzmy. Dobra, fajnie się rozbudowują. Świetnie to wygląda. Tutaj też dajmy, żeby była cała linia takich domków. I akurat będzie. Nie, chyba tego skończą, to już będzie poziom. W kościele nie mamy rodziny. Tutaj sobie wszystko pięknie działa. Barwników mamy mnóstwo. Przędza mamy mnóstwo.
Także świetnie. Zobaczcie, już ponad 1000 punktów. Poziom osady wzrósł. Co byśmy chcieli teraz pójść? Zbrojmistrzostwo też by było dobre, tylko nie mamy już rudy żelaza. Górnictwo głębinowe. Zastanowimy się nad tym. Piekarnictwo. Może tą hodowlę owiec albo leśnictwo. Pójrzmy tutaj. 128. No w sumie możemy w to leśnictwo pójść. Ale kurde. Hodowla owiec też mnie kusi. Dajmy leśnictwo. Będziemy mieli więcej krzewów jagodowych. Dwukrotnie się zwiększyła ilość. Dzięki czemu będziemy mogli więcej wytwarzać tych barwników. A owce niech sobie będą tak jak jest. 86 sztuk, całkiem sympatycznie. Jakoś tam nadmiar wełny jest, także nie musimy się tym przejmować. Jeśli byśmy wzięli rozmnażanie tych owiec, to byśmy musieli kolejne zagrody jakieś tu budować. Pastwiska dokładnie. Żebyśmy mieli gdzie je pomieścić. Ewentualnie możemy też je eksportować również tutaj. Handel zmieniamy na wywóz i sprzedajemy. Ale będzie tak jak jest. Chata leśnika zbudowana, dwie rodzinki. Oj, ale tutaj lekko krzywo to wygląda. Zobaczmy. Fajnie, tu możemy na dach sobie wbiec. <laughs> No nie możemy, możemy przebiec przez to. No zobaczcie, jak się ten do terenu niby dostosowała, niby nie, ale tak, no nie wiem. Ciekawie to wygląda na pewno. Tutaj też fajnie. Drzewo rąbią. Tutaj idzie kobitka z wołem. Fajnie, fajnie. Świetnie to wygląda. Idźmy zobaczyć do miasteczka, do naszego Eichenau, jak to wygląda. Tutaj dróżki jakieś. Biegniemy. Chłop idzie z siekierą. Jakiś drwal przez kałużę. Tutaj możemy tędy iść, ale tu jest prosta droga w sumie to. Przejdźmy sobie tędy. Też idzie z drewnem. Bardzo fajnie.
Find finer wares anywhere else.
Ale nasze Eichenau się rozwinęło. W ostatnim odcinku dużo zbudowaliśmy. Nowych parcel, nowe targi. Że zobaczcie, fajnie tutaj. Główny szlak, duża przestrzeń wolna, żeby się mogli tu rozkładać z tymi straganami. Prosta droga. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj już te lepsze parcele. Tam też były, ale już tędy poszliśmy. Murek betonowy. Fajnie. Też nie jest idealnie prosto oczywiście. Wszystko na oko robione. Zobaczcie. Jesteśmy w naszym centrum. No świetnie to wygląda. To jeszcze chyba budują coś.
Come all. Feast your eyes on
Wejść nie możemy oczywiście. O!
the
Kawałek możemy. No nic, wyjdźmy stąd. Tutaj też. O, tutaj możemy wejść sobie fajnie. Tędy jakoś. O, takie. Tego nie przejdziemy, musimy tędy. Inny też płot jest. Zobaczcie. Fajnie. Dobra. Jak tam na polach sytuacja? Oni orają. Czy już sieją, czy już... A, już wszystko porobione mają. Świetnie. Weźmy sobie trzy rodzinki. Teraz tak. Mamy tą słodownię. Dajmy dwie rodziny, niech sobie to robią. Do młyna nie potrzebujemy nikogo. Mamy tylko jęczmień. Ale możemy w sumie sprowadzać więcej jęczmieniu. Jęczmieniu, jęczmienia. Przywóz. Niech będzie tak 50. I oni będą cały czas produkować słód z tego i na dodatek ta chata będzie produkować cały czas... Nie ta. Browar będzie z tego produkować. Także świetnie. Teraz potrzebujemy 15 parcel ulepszyć. Jeszcze 4. Tutaj zobaczcie. Ależ tutaj fajna linia wyszła z tego. No jak w jakimś miasteczku konkretnym. Fajnie, świetnie to wygląda. Zobaczcie. Tutaj by mogło być bardziej centrum teraz, <laughs> tak jak to, tak to wygląda, że... No ale dobrze, tu ulepszmy, żeby już był drugi poziom. Tutaj też, później możemy to rozbudować. Tu zostawmy. To możemy poulepszać jeszcze. Czego nie mamy? Kłód? Nie, jedzenia na targu. Zaraz będą sprowadzać. O, widzicie, mięso już mamy. Warzywa, jabłka, miód. Jakoś to działa. Możemy też drugą tą pasiekę postawić. Tylko czy ona nam się tutaj zmieści? Zobaczmy. Gdzie była pasieka teraz? Tutaj. Pasieka. Zmieści się jak najbardziej. Także świetnie. Dodamy kolejne 4 rodzinki i już będzie, myślę, produkcja miodu na zadowalającym poziomie. Idzie zima. <clears throat> Niestety. Ale po zimie już fajnie to powinno działać wszystko. Zwierzyny mamy dużo. Dwie rodzinki od razu do zwierzyny. Niech polują. 39 na 40. Świetnie. Tutaj będziemy ulepszać. Tylko czekamy cały czas za tym jedzeniem.
A, słód już produkują, także bardzo świetnie. A browar produkują. Nie wiem, możemy to ulepszyć. Tego nie możemy jeszcze, jedzenia brakuje na targu. Zobaczmy tutaj. Różnorodność jedzenia jakoś jest. Także powinno być całkiem nieźle. Jak tutaj sytuacja? O, po 14 miesięcy, zobaczcie, ten mielerz. Jeden mielerz, a jak oddał. Cały czas produkuje. Chociaż mamy tylko 12 węgla drzewnego. Więcej to oni ścinają. Więcej to to oddało. Gdzie tu jest? Ta chata drwala. W takim wypadku postawiłbym drugi mielerz. Myślę, że to nie byłby głupi pomysł. Skoro ten jeden mielerz wyrabia się na tyle, że obsługuje te rzeczy przemysłowe, te fabryki i te inne takie jakieś fabryki powiedzmy. I jeszcze jest nadmiar tego węgla drzewnego, także jak drugi postawimy, to już będzie bardzo sympatycznie. Bo tutaj na przykład, nie wiem, czy do tego jest potrzebny węgiel, na pewno gdzieś tu do kuźni, nie tutaj, tutaj. To jest potrzebny węgiel na pewno, tutaj jest potrzebny węgiel. Także oni też to zużywają na bieżąco powiedzmy. Także w takim wypadku przenieśmy sobie tą chatę, nie rozbierz, przenieś, chodź tutaj. To niech zabiorą, a w tym miejscu postawimy kolejny mielerz sobie. Dodamy 3 rodzinki i będzie to lać jak najbardziej. Skład tutaj wyrabia. Tutaj trochę nie wyrabia. Szkoda, że się nie dodać 8 rodzin z 4, by to szybciej jakoś trwało. O, tutaj już jest, zobaczcie, się trochę ustabilizowała sytuacja. Zabierzcie to. Jeszcze jedna belka. Mielerz mamy tutaj. Dobra. Stawmy tutaj obok. Może z lekkim odstępem. Coś takiego, żeby się tutaj droga zmieściła jeszcze. Jakbyśmy chcieli. Coś tam przeprowadzić. Następnie już możemy ją położyć. To zbudują. A jak tam pasieka? No i teraz jestem ciekaw, czy to działa. Coś chyba działa. Także dajmy 4 rodzinki. Niech działa już tam w zimę. Już tam nam nie zaszkodzi, powiedzmy. Kolejna rodzina się wprowadza. 70, 82 rodziny mamy. Świetnie. 250 mieszkańców prawie. 109 domów. Domów to mamy nadmiar, konkretny nadmiar. Tutaj rozbudujmy, tak jak wcześniej myśleliśmy. Też możemy ulepszyć chatę w sumie. Tutaj na narożniku fajnie będzie wyglądała. Obok tych.
Jak te trzy? Tych trzech nie możemy. Zaopatrzenie karczmy. No kurde, no. Załatwiłem wam ten browar i co? Transportujecie cały czas. Czy wam tu gdzieś by musiał postawić? Nie wiem. Bliżej tą faktorię albo co? Może browar by musiał być gdzieś tutaj przy faktorii bardziej. Nie wiem, nie mam pojęcia. To jest taka pierwsza seria, także jeszcze się uczę. Muzyczka fajnie przygrywa. Nie? O, tutaj już sadzą. Patrzcie. Koło. Też trochę posadzili, trochę powycinali. No, jakoś to się rozwija. Tu jeszcze za tymi chatami mógłbym drogę przeprowadzić. Ale może nie w ten sposób. Coś takiego. No, niech będzie tutaj jakiś ten. Ale to nie przeszkadza. Zobaczcie, poziom osady wzrósł. Kolejny poziom. Teraz możemy w te owce pójść. To pszczelarstwo też by mnie zainteresowało. Jeszcze tego nie miałem możliwości przetestować. Sadownictwo to myślę, że sobie odpuścimy. Chociaż kurde, też ciekawe to jest. Żeby te sady jakieś porobić. Owce myślę, że nam to wystarczy. Zdecydowanie. Także nie będziemy musieli w to inwestować. A to sadownictwo tak z ciekawości bym wziął. W takim wypadku, jeżeli mamy tutaj jakieś parcele, zobaczmy te sadownictwo. Nie wiem, czy to parcele wytwarza jabłka, zbiór owoców odbywa się każdego roku we wrześniu. Dopóki drzewa nie rozwiną się w pełni, co zajmuje około 3 lat, sady mają mocno zmniejszoną wydajność. Tak, tylko mnie interesuje, czy parcele muszą być jakieś konkretnie przeogromne, czy coś tamtego, czy takie wystarczą. Ale dajmy te sady tutaj wszędzie. Niech to w ten sposób wygląda. I teraz co, leśnicy mają tutaj przyjść i posadzić te drzewka, czy jak to by wyglądało? Za chwilę się o tym dowiemy. Aha, nie dowiemy się, mamy koniec serii. Proszę Państwa, osiągnęliśmy cel zamierzany, czyli rozwój. Nasz Reichenau dobiło do piku, co pozwoliło nam zakończyć rozgrywkę. Mamy zwycięstwo. Tutaj mamy lekkie podsumowanie serii. Niespodziewane zwycięstwo. Myślałem, że jeszcze trochę możemy sobie pograć, no ale taki, powiedzmy, poziom gry sobie wybraliśmy.
Liczba dni, ukończone budowle, końcowa liczba ludności, wykonane zadania, przegrane, zabici wrogowie. To chyba liczy, bo nie walczyliśmy w tej serii, to chyba liczy po prostu zwierzynę upolowaną. Tak bym to, nie wiem. Tak myślę. Utraceni żołnierze, zmarli mieszkańcy, work in progress. No to dobrze. Także co, moi drodzy, to by było na tyle z pierwszej serii Manor Lordsów. Jeżeli chcecie więcej, możecie dać w komentarzu znać, możecie napisać. Jeżeli seria wam się podobała, możecie zostawić lajka, subskrypcję. Zapraszam was również do innych moich materiałów. Że co, do usłyszenia, do zobaczenia i cześć, yo!